Przygody lecą w górę, a później spadają w ciemną chmurę. Odcinek pod tytułem Shopping. Odcinek pierwszy, sezon drugi. Ciężkie to łazienkowe rzeczy. Musimy w ogóle jechać do sklepu, bo łazienka będzie taka, jak była. No nie, no musimy jechać do sklepu. Lili, pomóż mi. No właśnie pomagam ci. Ja nie mogę po prostu. Dlaczego oni... Znaczy, no... Dlaczego tak się dzieje, że, że, że jak kupimy nowe rzeczy, to nigdzie się nie mieszczą w kuchni. Też potrzebujemy tutaj szafy. Tutaj się ledwo wszystko zmieściło. To jajo oddam tu. O, dzięki. Zobaczymy, co jest w środku. Eee. Jakoś udało się upchnąć te rzeczy, ale na szczęście nie musimy tutaj kupować nic. Musimy jechać do sklepu. Musimy! Zbieramy się, dziewczyny. Doszliśmy w końcu. Galeria Andzix. Andzix się nazywa ta galeria. Dzień dobry, dzień dobry. Tam jest kolejna część tej galerii Andzix. Tutaj, tutaj, tutaj. Nawet jest spożywczak. Um, my przyszliśmy tylko po szafy. O, tu są. Od razu bierzemy te dwie. Te półki też nam się przydadzą. A przepraszam, mam jedno pytanie. Tak. Czy można wymienić tą szafkę? Tak, na jaką chcesz? Na bezkolorową. Okej, już się robi. Proszę. Dziękuję. Kilka minut później. Dziewczyny, mi się już nie chce chodzić po tych sklepach. Zobaczcie, ile już mamy rzeczy. No dobra, Pisio, jak sobie chcesz, ale mm, ja idę z dziewczynami jeszcze po takie jedną małą rzecz. No chodź, Miętka, chodź, bo zaraz nam wykupi ktoś.
Ach, te dziewczyny. Hmm. Co to w ogóle za małe lustro ktoś wytworzył? Proszę pani, dlaczego pani takie małe lusterka wytworzyła? O, cześć, Pysio! Cześć! Dobra, chodźmy szybko. Ja pójdę. Są. Co to jest? Mleko czekoladowe o smaku kakała i mleka i oczywiście czekolady. Idziemy. Pysio, możesz już płacić. <clears throat> Pip. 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 Pip, pip. Pip. To będzie razem sto piętnaście złotych kartą czy gotówką. Masz pani gotówkę i reszty nie trzeba. Dobrze. Życzę miłego meblowania, czy tam nie wiem co państwo robią. Tak, nawzajem. Chodźcie, dziewczyny. Wy to jednak wymyślacie. No co, Pysio? Dym, dym. Ale jak to my włożymy do domu? No i właśnie, po co kupowaliśmy taką wielką szafę? Żeby zmieścić kilka rzeczy do łazienki. No Pysio, ogarnij się. O, sami się ogarnijcie! sto piętnaście złotych poszło w błoto. Sam poszedłeś w błoto. Zaraz zepsujecie drzwi. Zobaczcie, jakie one są małe i wąskie w ogóle. No i jak my to wieś- wniesiemy? No to na pewno jakoś wejdzie. Z waszego pokoju to się najbardziej sypie, no. Ale tą szafę musimy jedynie wnieść. Wiecie jak? Patrzcie. No pomóż mi ktoś, musimy wejść po tych włosach, czy tam cokolwiek to jest. Dobra, schodzę już. Na szczęście mamy takie schodki. Wchodzimy do domu, bo musimy się wziąć za meblowanie. No właśnie. Meblowanko. Zobaczycie nasz dom w kolejnym odcinku. Na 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 na. Kolejny odcinek w kolejną środę. Padajcie.